Cześć, witam na kanale Aktualności Filmowe i dzisiaj zajmę się czymś nietypowym, ponieważ unboxingiem ścieżki dźwiękowej do filmu The Hateful Eight Quentina Tarantino, skomponowanej przez Ennio Morricone, i jest to wydanie na dwóch płytach winylowych. Jako okładkę mamy pierwszy teaserowy plakat, jaki się do tego filmu pojawił. Z drugiej strony jest lista utworów, w większości skomponowanych przez Quentina Tarantino. Oprócz tego są trzy piosenki i czwarta, która jest śpiewana przez bohaterkę w filmie. I jest wiele scen, dialogów z filmu. Myślę, że jakieś 30% utworów to są właśnie te dialogi. Po otwarciu mamy naprawdę rewelacyjny, klimatyczny kadr z Samuelem Jacksonem. Po lewej stronie są podziękowania i myśli Quentina Tarantino. Po kolejnej stronie jest również dedykacja, myślę, że producenta płyty. I cóż, wyjmujemy płytę numer 1. Co w ogóle jest bardzo fajne, to to, że na tych płytach winylowych zdjęcia są po prostu większe niż w wydaniu na płycie CD i naprawdę wygląda to całkiem rewelacyjnie. Czyli tak, lista utworów, wiadomo, że w środku jest płyta, nie będziemy tutaj zbytnio pokazywać. Wyjmiemy drugą, gdzie są naprawdę fajne zdjęcia. Po pierwsze Daisy Domergue, a tutaj jest czajnik z kawą. Ci, co widzieli film, wiedzą, o co chodzi. I dodatkowo, jako smaczek, który Quentin Tarantino często lubi w swoich ścieżkach dźwiękowych dodawać, jest plakat. Plakat jest po prostu rewelacyjny. Już Wam pokazuję. Jest to ujęcie diliżansu. I teraz, co czyni ten plakat tak wspaniałym? Otóż Quentin Tarantino nakręcił film w największej panoramie, jaka jest w ogóle dostępna w świecie filmowym. Nazywa się 70 mm. Jest to 11. film w historii, który w ogóle został nakręcony w takiej panoramie. Najsłynniejszym filmem, który był w 70 mm kręcony, jest Ben Hur. I te soczewki tej kamery, one pozwalają na o wiele szerszą panoramę, dlatego też możemy aż tutaj zobaczyć, jak fajnie i ile kamera złapała obrazu, że wszystkie 6 koni jest ujętych razem z diliżansem. No cóż, ten plakat na pewno zawiśnie na mojej ścianie.
Jest naprawdę bardzo klimatyczny, zresztą tak jak cały film. Kto nie widział, to polecam. Ja na przykład najpierw przesłuchałem kilka razy ścieżkę dźwiękową. Zawsze staram się tak robić, a zwłaszcza z filmami Quentina Tarantino, żeby bardziej wczuć się w klimat muzyki i później, gdy film oglądam, to jeszcze lepiej do mnie to wszystko przemawia, bo już muzyka, która leci, to już też ją bardziej rozpoznaję. Także muzykę jak najbardziej polecam. Jesteśmy zresztą 2 dni po nominacjach do Oscarów i Ennio Morricone ma nominację za najlepszą oryginalną ścieżkę dźwiękową. Także trzymamy kciuki, żeby ją otrzymał. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.